O roli zmysłów w, w podejmowaniu decyzji zakupowych wiemy już od dłuższego czasu, stąd cały dział rozwijający się aroma marketingu, reklam opartych o, o wpływ na zmysły. Jak wchodzimy do pewnych sieci handlowych, spotykamy się z, na przykład z pieczeniem chleba, bo jest udowodnione, że zapach chleba sprzyja zwiększeniu naszej ochoty na zakupy. Więc w innych dziedzinach to, to jest dość istotne. Również w medycynie są prace, które pokazują na przykład, że widok lekarza, zapach, jaki wydziela przychodnia, wpływa na to, czy pacjent będzie współpracował, czy nie. Ale w, w dziedzinie zakupu mieszkań, w dziedzinie nieruchomości nie ma za dużo takich badań. I możemy ekstrapolować te informacje z innych dziedzin na, na, na zakup domu czy mieszkania i stwierdzić, że niewątpliwie wpływ bodźców zmysłowych, które docierają do osoby, która potencjalnie kupuje mieszkanie, jest dość oczywisty i ważny w tej decyzji zakupowej. Wzrokowcy pewnie będą bardziej wrażliwi na wygląd mieszkania, na widok z okna, stąd będzie tendencja do kupowania mieszkań na wyższych piętrach, z których rozciąga się piękniejszy widok. Kinestetyk, czyli ktoś nastawiony na, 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 na cechy otoczenia i na wygodę, być może chętnie wybierze mieszkanie na parterze, zwłaszcza jak tam będzie jakiś niewielki ogródek w mieszkaniu, możliwość wyjścia na zewnątrz. Tak? Z kolei słuchowiec będzie sprawdzał, czy mieszkanie jest dobrze wyciszone akustycznie. Być może też będzie z tego sam, z innego powodu niż wzrokowiec wybierał mieszkanie na ostatnim piętrze, żeby nie mieć tupiących sąsiadów nad głową. Lub też będzie otwierał okno, żeby sprawdzić, czy hałas dochodzi z z zewnątrz, czy też mieszkanie jest w cich, tak zwanej cichej okolicy.
W trakcie rozmowy z klientem u nas w biurach sprzedaży nasi doradcy starają się dowiedzieć, jakie są ich oczekiwania i jakie są ich potrzeby. Bo oczywiście one są bardzo różne w zależności od tego, czy dopiero kupujemy nasze pierwsze mieszkanie, więc oczekujemy, że będzie ono no, na początku nieduże ze względów finansowych. Młodzi ludzie wybierają zazwyczaj jedne, dwa pokoje, więc w ofercie mamy ich bardzo dużo. Mamy osoby, które są nadwrażliwcami słuchowymi i wtedy wiemy o tym, że musimy z nimi rozmawiać i oferować im te mieszkania, które są na przykład na ostatnim piętrze, gdyż one są z naturalnych, w sposób naturalny wyciszone, ponieważ nie ma nad, nad nimi już żadnych innych mieszkań, więc nie słychać stukotu nóg, czy, czy dzieci, czy innych zwierząt. Mamy również klientów, którzy, którym bardzo zależy na nasłonecznieniu, więc tutaj też mamy możliwość dopasowania im takiej oferty i takiego mieszkania, które będzie spełniało to oczekiwanie, czy właśnie jeżeli oczekują tego, że w ciągu dnia to słońce będzie wpadało w dużo, no, w znaczny sposób do, do tego mieszkania i będzie w bardzo ładny, naturalny sposób je mm, nasłoneczniało.